Chodźcie, wam coś pokażę. E, dzisiaj chcę wam opowiedzieć trochę o relacjach. No i dzisiaj w Ewangelii też żeśmy słyszeli, że żeby stać się jak dzieci, pokażę wam, u nas też mamy taki czas, kiedy dzieci się uczą i chcę pokazać, że właśnie tam, o, z tyłu, nie chcę im przeszkadzać zbytnio, jest nauczyciel, i który uczy właśnie dzieci dzisiaj o dzisiejszej Ewangelii.
And when they came to him,
To już kolejny dzień naszej zbiórki, ale chcę się z wami podzielić, co sobie uświadomiłem, że, że jak ważne są relacje w naszym życiu, jak ważne jest to, żeby się spotykać, jak ważne jest to, żeby być też po prostu razem w różnych momentach naszego życia. Czasami, kiedy doświadczamy utrapienia, to jest naturalne, że się koncentrujemy na sobie, na własnym bólu. Ciężko nam dostrzegać sprawy też innych. Ale to się może zmienić. To się może zmienić w momencie, kiedy poprosimy też o pomoc. I muszę wam powiedzieć, że dzięki tej zbiórce to o, tutaj z tyłu jest grób świętego Andrzeja Kagwy. Kiedyś, kiedyś naprawdę was zabiorę tam i pokażę tutaj wszystko, ale tak pomału już też chcę wam pewne rzeczy ukazywać w naszym sanktuarium. I muszę powiedzieć, że dawne naprawdę przyjaźnie, relacje z wielu, wielu lat, bo przecież spotykaliśmy się wielokrotnie, byliśmy razem, no i później idziemy gdzieś w świat i, i jesteśmy, wiecie, w pracy, w własnych obowiązkach. Wielu z was ma po prostu rodzinę, wielu z nas ma wspólnoty zakonne, różne programy dnia, różne obowiązki, no i tak po prostu życie leci. Ale dzięki tej zbiórce uzmysłowiłem sobie, jak, jak, jak cenne są relacje, jak cennie jest podtrzymywać po prostu relacje z innymi. No i ta zbiórka, muszę wam powiedzieć, tego mnie po prostu uczy. Co jest też moją radością, z którą z wami chcę się podzielić, to to, że już mamy na połowę tego mniejszego miastowego samochodu, a że już mamy połowę tego, tej wartości i za to już jestem bardzo, bardzo wdzięczny i no to jest niesamowite, że, że już tylko połowa więcej i, i możemy gdzieś myśleć już o, o kupnie samochodu, żeby tutaj też działać we wspólnocie. Chciałbym Was też zaprosić do, no, do, do live'a, który zrobimy tutaj właśnie na, YouTubie, więc chcę Cię zachęcić, aby dokonać subskrypcji tego po prostu kanału, ponieważ chcemy go ożywić. Koniecznie daj jakiś komentarz, koniecznie cokolwiek wpisz. Po prostu chcemy mierzyć algorytmy, chcemy wypromować ten, ten kanał i, i kto wie, może, może później już w przyszłości po zbiórce byśmy kontynuowali pewną, pewną podróż, pokazać tak wiele dobra, które bracia właśnie, szczególnie bracia po prostu tutaj robili i robią. Więc zaskrybuj proszę, daj dzwoneczek, zrzuć komentarz, polajkuj, niech po prostu idzie się w świat. Wiadomo, są jeszcze <laughs> dwa filmiki, to szału nie ma, ale pomału, pomału będziemy dawać content i myślę, że, że to będzie nasza wspólna, wspaniała sprawa, że możemy was wziąć do Afryki i pokazać wiele rzeczy. A tutaj dzieci przychodzą, już widzą, o, że tutaj coś nagrywam i po prostu już wam machają. Waving, waving.
Hi.
Hi. Pozdrawiamy razem z dziećmi. Dobrej niedzieli, dobrego tygodnia.